Oblicz granicę ciągu. Podpunkt A. Granica przy n dążącym do nieskończoności n dodać 2 do kwadratu przez 2n odjąć 1 do kwadratu. No tak, po pierwsze będzie można to zrobić nie podnosząc tych nawiasów do kwadratu, czy w kolejnych przykładach nie mnożąc tych nawiasów, czy też nie podnosząc do trzeciej potęgi albo do czwartej, tak jak tutaj jest w podpunkcie F. I tak będzie chyba najlepiej. Można oczywiście podnieść do kwadratu i ten pierwszy przykład zrobię w ten sposób, że podniosę do kwadratu, że nie będę podnosił do kwadratu, no ale też jeżeli ktoś wie, jak liczy się granice w przypadku takiej funkcji wymiernej, no to można by podać tutaj od razu już, że patrzymy na najwyższe potęgi w liczniku i w mianowniku. W liczniku najwyższą potęgą jest n kwadrat, w mianowniku razem ze współczynnikiem to będzie 4n kwadrat, czyli ta granica tego ciągu jest 1/4. Gdyby to było zadanie zamknięte, możemy podać. Gdyby było to zadanie otwarte, pewnie lepiej byłoby to jednak w jakiś sposób wyliczyć albo napisać, skąd akurat wiem, że granica jest 1/4. Czyli tak, najpierw zrobię nie podnosząc tych nawiasów do kwadratu, czyli wyłączam najwyższą potęgę przed nawias i zrobię to tak, że najpierw wyłączę w nawiasie, czyli n, 1 dodać 2 przez n i do kwadratu przez n, 2 odjąć 1 przez n i do kwadratu, czyli granica przy n dążącym do nieskończoności n kwadrat 1 plus 2 przez n do kwadratu przez n kwadrat 2 odjąć 1 przez n do kwadratu. N kwadrat mogę skrócić. 2 przez n dąży do 0, 1 przez n dąży do 0, czyli zostało mi w liczniku 1, ale do kwadratu, czyli 1 przez 2 też do kwadratu. Może tak napiszę najpierw i to jest 1/4. Teraz ten sam przykład, tylko że podniosę do kwadratu, czyli wzory skróconego mnożenia.
Granica przy n dążącym do nieskończoności n kwadrat dodać 4n i dodać 4 przez 4n kwadrat odjąć 4n i dodać 1. I dzielę licznik i mianownik przez n kwadrat, czyli 1 dodać 4 przez n dodać 4 przez n kwadrat przez 4 minus 4 przez n dodać 1 przez n kwadrat. Dąży do zera, dąży do zera, do zera i to też granica jest 0, czyli jest równe 1/4. No i tak to można zrobić. Teraz, no, ponieważ przy kwadracie to jeszcze nie jest taki problem, przy trzeciej potędze to rozpisanie wzoru już jest większym problemem, mnożenie tych nawiasów też jest większym problemem, więc dlatego tutaj <clears throat> będę już liczył tylko tym sposobem, tak jakby pierwszym, czyli wyłączając przed nawias i też już nie będę zapisywał w nawiasie, tylko od razu już będę to zapisywał przed nawiasem. Czyli podpunkt B, granica przy n dążącym do nieskończoności 2n plus 3 do potęgi trzeciej przez n plus 3 do potęgi trzeciej. No, pewnie widać, że granicą z tego jest 8, ponieważ 2n jest najwyższą potęgą, ale 2n do trzeciej, czyli 8n do trzeciej, a w mianowniku n do trzeciej, jak skrócimy, wychodzi 8. A teraz jak to policzyć? No to granica przy n dążącym do nieskończoności. W liczniku w nawiasie wyłączam n przed nawias, no ale jeżeli mam nawias do potęgi trzeciej, to znaczy, że przed nawiasem mam n do trzeciej. I tutaj jeżeli wyłączyłem w nawiasie n, to mam 2 plus 3 przez n do potęgi trzeciej. No i podobnie w mianowniku. N do trzeciej jest przed nawiasem, ale w nawiasie wyłączałem n, czyli mam 1 przez 3 przez n. Lub można to sobie też tak zrobić, że będę dzielił licznik i mianownik przez najwyższą potęgę. Najwyższą potęgą jest n do trzeciej, ale w nawiasie jest to n, bo nawias jest do potęgi trzeciej, czyli po prostu dzielę w nawiasie dzielę przez n. N do trzeciej się skraca, 3 przez n dąży do zera, 3 przez n dąży do zera, czyli zostaje 2 do potęgi trzeciej przez 1 do potęgi trzeciej, czyli 8. Podpunkt C, granica przy n dążącym do nieskończoności, n kwadrat plus 1, 6 minus 4n kwadrat przez n minus 1, n do potęgi trzeciej plus 1.
Z pierwszego nawiasu wyłączę n kwadrat. W nawiasie mam 1 plus 1 przez n kwadrat. Z drugiego nawiasu wyłączę n kwadrat, czyli mam 6 przez n kwadrat odjąć 4 przez, z pierwszego nawiasu wyłączam n, 1 odjąć 1 przez n i z drugiego nawiasu wyłączam n do trzeciej, to jest 1 plus 1 przez n do trzeciej. No tak to tutaj zapisałem. Oczywiście od razu można wyłączyć n do czwartej w jednym i n do czwartej w drugim, ale może lepiej to widać, że teraz wszystko n kwadrat razy n kwadrat to jest n do czwartej, n razy n do trzeciej to jest n do czwartej, czyli to się skraca. 1 przez n kwadrat dąży do 0, 6 przez n kwadrat do 0, 1 przez n do 0 i 1 przez n do trzeciej też dąży do 0, czyli zostaje mi 1 razy minus 4 przez 1 razy 1, czyli minus 4. Podpunkt D. Granica przy n dążącym do nieskończoności n minus 1, 3n plus 1 do kwadratu przez 3n minus 1, n kwadrat dodać 4. Z pierwszego nawiasu wyłączam n, jeszcze oczywiście granica. Z pierwszego nawiasu wyłączam n, z drugiego w nawiasie wyłączam n, ale ponieważ nawias jest do kwadratu, to wyłączam n kwadrat, czyli razem mam n do trzeciej. To jest 1 minus 1 przez n, 3 plus 1 przez n do kwadratu. I w mianowniku z pierwszego nawiasu wyłączam n, czyli mam 3 odjąć 1 przez n. Z drugiego wyłączam n kwadrat, czyli przed nawiasem mam n do trzeciej. N do trzeciej się skraca, 1 przez n dąży do 0, to dąży do 0 i to też dąży do 0, czyli zostaje mi 1 razy 3 do kwadratu, czyli 9 przez 3 razy 1, czyli 3. Zatem granica jest równa 3. Podpunkt E. Granica przy n dążącym do nieskończoności 2n do potęgi trzeciej odjąć n kwadrat plus 2n odjąć dodać 1 przez n plus 1 n kwadrat minus n dodać 1, czyli granica. Wyłączam w liczniku n do trzeciej, 2 odjąć 1 przez n dodać 2 przez n kwadrat dodać 1 przez n do trzeciej przez Z pierwszego wyłączam n, z drugiego n kwadrat, czyli razem wyłączam n do trzeciej. 1 plus 1 przez n, 1 minus 1 przez n plus 1 przez n kwadrat. Lub, no to co wcześniej mówiłem, wyłączam, albo mógłbym te nawiasy przez siebie pomnożyć i potem po prostu to n do trzeciej podzielić przez najwyższą potęgę, czyli przez n do trzeciej. Do zera, do zera, do zera, 0, 0 i 0. I zostaje w liczniku 2, w mianowniku 1 razy 1, czyli 1, zatem granica jest 2. I ostatni podpunkt F, granica przy n dążącym do nieskończoności, n plus 1 do kwadratu, 2n minus 1 do kwadratu przez n plus 2 do potęgi czwartej. No, gdybym miał to teraz te kwadraty podnieść do kwadratu dwa razy, potem pomnożyć, a w mianowniku podnieść do potęgi czwartej, na pewno dużo liczenia by było. A tak wyłączając z pierwszego nawiasu n w nawiasie, czyli przed nawiasem n kwadrat, z drugiego nawiasu w liczniku n, czyli przed nawiasem n kwadrat, n kwadrat razy n kwadrat to jest n do czwartej. A tu, tak jak powiedziałem, wyłączam w nawiasie n do kwadratu i tutaj też wyłączam n przez, a tutaj wyłączam w nawiasie n, ale przed nawiasem mam n do czwartej, bo nawias jest do potęgi czwartej. N do czwartej się skraca. 1 przez n dąży do zera, 1 przez n dąży do zera, 2 przez n dąży do zera, czyli jest 1 razy 2, czyli 2. Nie, tu jest 1 przez 2 do kwadratu oczywiście, czyli to jest 4, a w mianowniku mam 1 do potęgi czwartej, czyli 1, czyli 4. Tutaj oczywiście jest czwórka, bo ta dwójka jest do kwadratu, czyli granica w podpunkcie f jest równa 4.